Jak oni kłamią.
Kolejny odcinek serialu z aktorką Joanną w roli głównej. Serialu, dodajmy, nie opartego na faktach, a na manipulacjach, obelgach, wulgaryzmach i przemilczeniach. Przyjrzymy się także, jak Wiertnicza prezentuje niektórych kandydatów opozycji do Senatu. I tu też bez zaskoczenia, bo to prezentacja, delikatnie mówiąc, niepełna. Michał Rykowski, witam w Telewizji Polskiej. Zaczynamy.
Jak oni kłamią.
Wczoraj na informacyjnej antenie z Wiertniczej od rana dużo mówiło się o wiecach w obronie Joanny z Krakowa. Relacja ukazała się chwilę po godzinie 18. Gospodarzem programu, tak jest, był Andrzej Morozowski. Zapowiedział wystąpienie bohaterki, a ta od razu rozpoczęła od mocnego uderzenia w policję.
Ci policjanci, którzy tutaj stoją, to są dokładnie ci sami, którzy wzięli udział w tym wszystkim.
Zgromadzeni ludzie natychmiast zareagowali. Zapamiętajcie Państwo ten uśmiech. Czy ktoś zareagował na tę zachętę do linczu? Na przykład prowadzący skrytykował to zachowanie? Tak, zareagowała merytoryczna opiekunka pacjentki z Krakowa, adwokat Kamila Ferenc. Najwyraźniej Joanna zapomniała, w jakiej sprawie odbywa się to spotkanie, a chodziło o powtórzenie zestawu kłamstw założycielskich tej historii. Oto pierwsze z nich.
Wzięłam tabletkę poronną.
Przypominamy, prawda jest taka.
W rozmowie z panią Joanną ona sama potwierdziła, że w pewnej odległości czasowej dokonała zakupu przez internet pewnych środków medycznych, które zażywała przez ostatnie dni.
Oto kolejne kłamstwo.
Zrobiłam aborcję. Nie było to dla mnie jakoś szczególnie niebezpieczne.
Tę fikcję podbija w faktach także Piotr Kraśko.
W szpitalu policjantki kazały jej się rozebrać do naga, kucać, zabrano jej telefon i laptopa. A to po tym, jak policja dowiedziała się, że wcześniej wzięła tabletkę poronną.
A jak wygląda prawda?
Ja jestem lekarzem psychiatrą i w tym momencie zadzwonił z Krakowa, zadzwoniła do mnie pacjentka, którą leczę w poradni, że właśnie chce popełnić samobójstwo. Na drugim telefonie ją trzymamy, rozmawiamy z nią.
Dlaczego Joanna z Krakowa i funkcjonariusz z Wiertniczej podkreślają tak mocno, że chodzi o interwencję w sprawie zażycia tabletki poronnej? Oto odpowiedź. Pada z ust posłanki Lewicy, która była gościem Andrzeja Morozowskiego.
To, czego my potrzebujemy, to jest pilna dekryminalizacja aborcji w Polsce.
Historia pani Joanny ma zatem budować narrację kampanii i nie mają znaczenia szkody wywołane przez manipulacje. Oto kolejny przykład.
Moja lekarka No mówi mi, że rozmawia z kimś z ratownictwa medycznego, a tak naprawdę rozmawiała z policjantem i wiedziała o tym, bo ten policjant przedstawił się dwa razy, więc no okłamała mnie, co więcej. Zdradziła tajemnicę lekarską.
No i znów, jaka jest prawda?
To jest nagranie wykonanego połączenia telefonicznego przez osobę zgłaszającą do dyspozytora lokalnego Wojewódzkiego Centrum Powiadamiania Ratunkowego. Bardzo proszę o zaprezentowanie tego nagrania.
Operator, halo? Dzień dobry.
Atakowanie lekarki może mieć bardzo niebezpieczne konsekwencje. Lekarze nie będą chcieli udzielać pomocy w takich przypadkach, a od interwencji w sytuacjach zagrożenia życia mogą też powstrzymywać się policjanci. Namawia ich do tego ekspert z Wiertniczej.
Funkcjonariusz nie powinien się wahać, powinien odmówić wykonania takiego polecenia.
A teraz zobaczmy próbkę aktorskich możliwości Joanny z Krakowa.
Ja tam już nie byłam człowiekiem. Ja tam już byłam zaszczutym zwierzęciem. Ja już po prostu oddałam ten telefon, żeby mnie po prostu nie dotykali. To było jak gwałt.
Joanna z Krakowa była też gościem w publicystycznym programie z Wiertniczej. Najwyraźniej nikt i nic nie przerwie tej parady kłamstw. Zaatakowała policję. Dziś postanowiła ponownie uderzyć w lekarkę, kobietę, która uratowała jej życie.
A propos mojej pani doktor, cały czas męczy mnie taka myśl, że jeżeli ona ma takie czyste sumienie, to czemu ona nie pokazuje twarzy?
A zadzwoniła do pani?
Nie. Mnie w ogóle mnóstwo osób prywatnie prosi, żebym powiedziała imię i nazwisko.
Jak oni kłamią.
A teraz majstersztyk manipulacji. Wielkie wzburzenie polityków opozycji wzbudził Jacek Ozdoba, który pojawił się na konferencji posła Grabca w związku ze składowiskiem odpadów w Wołominie. Dla polityków opozycji to był skandal.
Taki wiceminister powinien natychmiast zostać zdymisjonowany.
A jaki powód dymisji? Między innymi ta sytuacja.
Proszę mnie dotykać, ale proszę mnie dotykać.
To przedziwne widowisko trwało niemal 40 minut.
Dla polityków powód do dymisji, dla funkcjonariuszy z Wiertniczej to przedziwne widowisko. No to, szanowni, może warto przejrzeć archiwa stacji. Na pewno takie akcje posła Nitrasa są uwiecznione, chociaż na antenie z Wiertniczej ich nie zobaczymy.
Nie, ale nie, panie pośle,
Nigdzie pan nie wejdzie. Minister Jacek Ozdoba powinien zostać zdymisjonowany także za to, że przyszedł na konferencję, żeby powiedzieć prawdę.
I niech pan pozdrowi pana Łosana, bo sądzę, że to jest dzisiaj wasz problem i nie zwalajcie winy na innych, tylko bierzcie odpowiedzialność. Władze samorządowe podpisały to, pan Łosan widnieje na tym podpisie.
Czy w relacji TVN pojawiło się to nazwisko? Tak jest, nie pojawiło się. A oto jak skomentowano pojawienie się ministra.
Wiceminister klimatu zamiast pomóc Zielonej Górze czy usuwać zagrożenia w setkach innych miejsc, z zapałem zakrzykiwał opozycję i odsuwał od siebie odpowiedzialność.
Statystyki nie kłamią, a zatem ta informacja też nie pojawia się w programach z Wiertniczej. Schemat zawsze był ten sam. Firmy takie jak ta funkcjonująca w Przylepie dostawały zgody na funkcjonowanie. Szybko powstawały składowiska. Firmy zarabiały, a później znikały. Śmieci zostawały. Dlatego nielegalne składowiska rosły jak grzyby po deszczu. To głównie śmieci z Niemiec.
Jak oni kłamią.
Wróćmy do konferencji. Oto przykład, jak z ministra ozdoby próbowano zrobić człowieka niespełna rozumu.
I niech pan przestanie tak krzyczeć, bo zaraz panu będę musiał receptę wypisać.
A w ten sposób szacunek ministrowi okazał Dawid Kacprzyk ze Stowarzyszenia Nowa Generacja. A co możemy przeczytać na stronach stowarzyszenia? Niedawno mieliśmy przyjemność rozmowy z profesorem Tomaszem Grodzkim, marszałkiem Senatu RP. Dyskutowaliśmy między innymi na temat sytuacji młodych lekarzy w Polsce, o sukcesie inicjatywy Paktu Senackiego i jej kontynuacji oraz o nadchodzących wyzwaniach związanych z wyborami do Sejmu i Senatu. Taki przypadek. Przypomnijmy, Tomasz Grodzki to symbol wykorzystywania immunitetu senatorskiego w celu unikania odpowiedzialności za zarzuty korupcyjne. 857 dni. Tyle czasu marszałek Senatu Tomasz Grodzki chowa się za immunitetem przed usłyszeniem zarzutów korupcyjnych. Przypomnijmy zatem, jakie zarzuty ciążą na marszałku Grodzkim, bo tej informacji nadawca z Wiertniczej na pewno też nie poda. Jak wynika z ustaleń postępowania, korzyści majątkowe w postaci pieniędzy w złotówkach i dolarach w wysokości od 1,5 tysiąca do 7 tysięcy złotych lekarz przyjmował w kopertach. W zamian zobowiązywał się do osobistego przeprowadzenia operacji lub ich szybkiego wykonania, a także do zapewnienia dobrej opieki lekarskiej. Tomasz Grodzki usłyszeć ma 4 zarzuty przyjęcia korzyści majątkowych w latach 2006, 2009 i 2012, wskazywała Prokuratura Krajowa. Marszałek Grodzki wielokrotnie podkreślał, że to Senat decyduje o odebraniu immunitetu. O tym, że sam mógłby się go zrzec, taktownie milczy. W wydaniu Faktów pojawiła się za to taka informacja dotycząca Paktu Senackiego.
Z dotychczasowych senatorów wystartują niemal wszyscy. Wyjątki to Gabriela Morawska-Stanecka, Marcin Bosacki i Krzysztof Brejza. Wszyscy kandydują do Sejmu. Do Senatu z Poznania startuje Rafał Grupiński. Kandydatem na miejsce Brejzy będzie jego ojciec, prezydent Inowrocławia.
Czyżby ojciec Krzysztofa Brejzy także szukał parasola immunitetu?
Były wiceprezydent Inowrocławia Ireneusz Stachowiak nie pozostawia wątpliwości. Jego zdaniem odpowiedzialność za aferę fakturową ponosi prezydent miasta Ryszard Brejza i jego syn, poseł Platformy Obywatelskiej Krzysztof Brejza.
To jest między innymi przyczyna mojego odejścia stamtąd i rezygnacji. Pan poseł i pan prezydent poświęcili miasto dla Platformy Obywatelskiej.
Miejskie pieniądze przeznaczone na promocję Inowrocławia miały ostatecznie trafić na zupełnie inne cele.
No jak widać, doktryna Neumanna ma się dobrze.
Jak będziesz w Platformie, będę cię bronił jak niepodległości. Jak wyjdziesz z Platformy, to
Ja nie wyjdę.
I na dziś to wszystko, ale szamani z Wiertniczej ostatniego słowa nie powiedzieli, więc i my jutro wrócimy o tej samej porze. Do zobaczenia.